Oszczędzaj energię to hasło tegorocznego Europejskiego Tygodnia Mobilności. Pomiędzy 17 a 22 września w krajach Unii Europejskiej odbywa się szereg imprez i akcji promujących zdrowy tryb życia i przemieszczania się. Jedną z takich inicjatyw jest zachęcenie mieszkańców do korzystania ze zbiorowej komunikacji. Świnoujście ma w tym roku szczególne powody do aktywnego udziału w tej akcji. Otwarcie tunelu, zakup nowych autobusów i rozbudowana siatka połączeń zbiorowej komunikacji. Wszystko to sprawia, że warto obecnie zachęcić mieszkańców do pozostawienia choćby na ten jeden dzień aut na parkingu.
I właśnie w piątek, 22 września, tradycyjnie zapraszamy Państwa na to, żeby przesiąść się z aut właśnie do komunikacji miejskiej, do autobusów obsługiwanych przez Świnoujską Komunikację Autobusową, ponieważ tego dnia nie trzeba będzie kasować biletów, nie trzeba będzie korzystać z kasownika, można będzie przejechać do miejsca docelowego absolutnie bezpłatnie, ponieważ tego dnia kasowniki będą wyłączone i komunikacja autobusowa w Świnoujściu będzie bezpłatna.
Nie tylko darmowy przejazd ma być zachętą do skorzystania z miejskiej komunikacji. Autobusy będą tego dnia specjalnie przyozdobione.
Dzieci ze świnoujskich szkół będą przyozdabiać autobusy, malować autobusy specjalnymi farbami. One później wyjadą w miasto, będzie można podziwiać tę mobilną galerię na ulicach Świnoujścia. W piątek 22 września zapraszam szczególnie Państwa do pozostawienia aut w garażu, na parkingu, żeby przesiąść się komunikacją i skorzystać z możliwości bezpłatnych przejazdów.